Ciociu, skąd się dowiedziałaś o miejscowości Szczawa?
No, przed czterdziestu laty mój mąż dowiedział się od znajomego, który spędził tu wakacje i powiedział, że to najcudowniejsze miejsce na świecie i, i tak zostaliśmy. Od czterdziestu <laughs> lat już jesteśmy w Szczawie.
Jak pan postrzega Szczawę?
Szczawa jest piękną górską miejscowością, gdzie warto się zatrzymać, gdzie warto podziwiać przyrodę. Jesteśmy w miejscu szczególnie cennym przyrodniczo. Mamy tutaj mnóstwo zdrowych górskich drzewostanów, ciekawe ukształtowanie terenu. Tutaj na pewno nikt się nie będzie nudził, kto lubi spędzać intensywnie wolny czas.
Jakie są Pana ulubione miejsca?
Może nie ulubionym, ale miejscem, w którym dużo przebywam, to jest remiza, budynek remizy, w którym się znajdujemy. Chociażby z racji tego, że jestem naczelnikiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Szczawie. Natomiast jeżeli chodzi o takie miejsca związane z okolicą, to myślę, że tutaj no, góry, które, które mamy dookoła, gdzie można spędzać ciekawie czas.
Tak szczerze powiedziawszy, to dookoła, jak się rozejrzymy, no to jest, jest, jest dużo pięknych miejsc, no ale e, tak z takich bardziej znanych to, to szczyt tutaj e, Mogielica, Gorc, troszkę bardziej odległy jest Turbacz, także to są bardzo e, fajne miejsca, na które warto się wybrać, odwiedzając Szczawę.
Miejscowość ogólnie jest ładna w porównaniu do na przykład niektórych, gdzie też są bardzo promowane, ale, ale na przykład nie są, nie mają takich ładnych krajobrazów jak u nas.
Przede wszystkim góry, powietrze, pijalnia, w której mamy wody, które nam pomagają.
Jakie wody są tutaj w pijalni?
W tym momencie mamy trzy wody mineralne, to jest Szczawa jeden, Hanna i Dziedzilla.
Jakie właściwości mają te wody?
Szczawa solanka jest bardzo dobra na nadpobudliwość nerwową, a równocześnie na depresję. Leczy wszelakie schorzenia układu pokarmowego. Poza tym posiada bardzo dużo magnezu i potasu.
Co pani tutaj przygotowały?
Jest sernik, jest piernik, jest placek z jabłkami, są rogaliki, są bułeczki drożdżowe.
Pszczoły są y, hodowane w Szczawie?
To są od nas pasieka, my nad uszczkami zaraz w Szczawie. Tutaj jest rameczka wystawiona, można je zobaczyć. Miód też jest cały z tutejszej okolicy, ze Szczawy i, i z Zasadnego.
Podoba mi się to, że wiele rzeczy w Szczawie się dzieje, różnego rodzaju warsztaty, różnego rodzaju imprezy robione przez różne stowarzyszenia.
Przygotowaliśmy razem z dziećmi i młodzieżą ze Szczawy, przygotowaliśmy aż dwanaście utworów. One są zasadniczo w bardzo różnym rytmie, ale tak całość jest utrzymana w, w, w takim nastroju wesołym.
Kocham Szczawę.
A za co?
Szczawiak za co? Za powietrze, za klimat, za wspaniałych ludzi, przeuczciwych.
Ta doli, dolina ma, ma taki wewnętrzny urok, taki, taki spokój, więc to jest jedno z najpiękniejszych miejsc na ziemi.
Odkrywa się ją na co dzień i na nowo, bo nawet ostatnio wędkując, idąc wzdłuż rzeki, gdzie na, na odcinkach, na których nie byłem, nie? Okazało się, że, że są bardzo fajne miejsca, których jeszcze w życiu nie widziałem, a żyję tu już ponad trzydzieści lat.
Do Szczawy się nie przyjeżdża, tylko się zawsze powraca.